Cześć! Kolejny odcinek mojego vloga. Tym razem z takiego miejsca Pego do Inferno. To jest w Portugalii na południu. I chciałbym się też poskarżyć właśnie. Myślę, że to jest taki interwencyjny nurt mojego vlogowania. Mianowicie pokażę wam, jak to miejsce wygląda w takim folderku turystycznym. Mam nadzieję, że widać. Wygląda pięknie. No i przyjechaliśmy tutaj na rowerach w pełnym słońcu z taką nadzieją, że się wykąpiemy w takim magicznym miejscu. To miejsce wygląda tak. Teraz tutaj wejdę na skałę. No tam się kąpią jakieś dzieci, jacyś goście tam są, jest jakiś pontonik i jest dużo śmieci po drodze. Generalnie trochę jesteśmy rozczarowani, no ale tak to już bywa. Wokół jest pięknie, naprawdę pięknie. Także to tyle. Nie wiem, do kogo mogę zaapelować, może do... Mm, <laughs> nie wiem, do kogo. Ludzie robiący folderki, <laughs> przestańcie nas, przestańcie nas oszukiwać, <laughs> bo później jesteśmy rozczarowani. Na razie.